Cześć, witam serdecznie na kanale Spekulator. Drogi pamiętniczku, dzisiaj będzie taka kwestia techniczna na początek. Nie wiem, co się stało z moim mikrofonem, ale zniekształca mój głos. Coś tam jest nie tak, próbuję dojść, o co chodzi, ale dobra, nieważne. Zastanawiałem się, jak to jest z dniami tygodnia. Szukałem powtarzalności, szukałem czegoś, co się powtarza, czegoś, co się można złapać, czegoś, czego można się spodziewać. Zastanawiałem się, jak to jest z poszczególnymi dniami tygodnia. Z pomocą przyszedł mi przyjaciel zjednoczony w spekulacji. Pozdrawiam Prezi, dziękuję za informację. Pozwolę sobie przeczytać posta. To wygląda tak. Poniedziałek przeważnie na fejku, czyli markowanie ruchu. Wtorek bardzo często spadkowy. Środa przeważnie wzrostowa, bo środa to środek tygodnia i za dużo się nie dzieje. Czwartek zwany przeze mnie shortek. Jak ktoś chce upłynnić dużą ilość towaru, to nie będzie czekał do piątku. Tu należy nadmienić, że największe spadki to był czarny czwartek 1929. Piątek bardzo często jest wyciąganie do godzin wieczornych, a później znów spuszczanie towaru przed weekendem. Tutaj trzeba mieć myślenie, co jest bardziej prawdopodobne, że wpłynie jakiś dobry news, albo wypłynie raczej jakiś niespodziewanie zły news i należy pamiętać, że brak pozycji to również pozycja. Sobota, bardzo niska płynność wykorzystywana albo do utrzymania kursów w miejscu, albo do czyszczenia longów i shortów szybkimi, szybkimi ruchami w górę i w dół. Niedziela, również niska płynność, bardzo często wykorzystywana do wyciągania świec tygodniowych, przeważnie ostatnie dwie świece H4. Jeśli chodzi o mnie, to staram się trzymać zasady, żeby w weekend nie tradować. Raczej według mnie weekend to powinien być taki czas na odpoczynek, czy czas spędzany z rodziną. Jednak w praktyce nie zawsze mi to wychodzi. To jest dość uzależniająca gra i ostatnio grałem nawet w weekend. Poniedziałek jest zawsze taki niemrawy i poniedziałek raczej staram się poświęcić na znalezienie dobrych setupów, żeby później po prostu dobrze to wykorzystać w nadchodzącym tygodniu. Ok, to tyle. Musiałem to nagrać, żeby to zapamiętać, bo ja później sobie oglądam te odcinki, które nagrywam. Zapraszam do subskrypcji, zapraszam do grupy na Telegramie. Jest nas ponad setka osób. Chciałbym, żeby było 200. To właśnie z tej grupy wyłowiłem wartościowe osoby, z którymi do dzisiaj się rozwijam w spekulacji.
Będzie nas więcej, będzie nam lepiej. Ptaszki ćwierkają, oko Saurona widzi wszystko. A jak ja widzę wszystko, to i wy widzicie wszystko. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.